Nowe teledyski bez siana od bociana, nie biorę zaliczki. Za ich prześlę kwit mi, dorabiam wersy clean clean. Czuję się jak szef bez...
Dzień dobry.
Ja no, ja pier... Dzień dobry.
Mam pytanie.
Słucham?
Ma pani chłopaka?
No, a co?
A chce pani zmienić?
Nie, nie chcę zmienić.
Dlaczego?
A dlaczego miałabym chcieć zmienić?
Mam na przykład dużą pałę.
Słucham?
Mam dużą pałę do baseballa.
pięć dwa siedem przyjął?
Moglibyśmy tego, moglibyśmy z tego, w baseballa.
jechać? Cześć, Pretty.
Tak, tak.
Cześć.
Jutem je mocno.
A, bo ja mam taką aurę szablowników.
Aury szablownika, ten co kurwa doje... Dobrze, że szablownika, nie szablozębnego.
Nie szablownika, tylko szablowników.
Tak.
Ich jest więcej.
Aha!
Możesz to łączyć jak chcesz.
No dziękuję.
Szablownicy to jest potężne.
Podchodzę do manewru pit. Box, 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 box.
Dobra, U dwa gotowe, U jeden.
Wyjdź z samochodu, wyjdź z samochodu, bo cię roz...
Zostawiamy
Podnieś ręce do góry, kurwa! Nie wysiadaj! Kontrolowane. Suspect down, suspect down! Widziałem, jak sięgał po broń!
Po prostu krążaj wokół holownika, czy nikt się nie kręci. Żeby nie było powtórki jak ostatnio na przeszukaniu na holowniku.
Co tu się dzieje?
Kontrolowane.
Cały?
Wszystko.
Dobra. W porządku.
Eee, siedem siedem zero do wszystkich jednostek. Potrzebujemy tutaj koronera i M S na miejsce. Postrzelony napastnik, zakułam go. <laughs> Tak jak to w U S A, tak. Stary, nie można było mu ufać.
sto dwadzieścia siedem plus jeden, dziesięć, pięć, dziesięć, siedem.
Łe! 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 Czka!
Powiem twojej żonie, że jesteś tragiczny, tragiczny. Nie zrobię ci dzisiaj loda.
No ale ty możesz mi zrobić, wiesz o co chodzi, możemy...
Idź stąd, idź stąd, błagam cię, idź stąd.
Lepiej im schodami wejść.
Idziemy schodami. Bo jest taki...
Weźcie ją na łapy może, bo ona
Tak, weźcie ją na ręce, jak ma tarczę.
No weź mnie ktoś.
<laughs> I nikt jej nie wziął, ja...
Nie no, ja mówiłem, żeby dziobak kurwa wziął. Nie dziobak, ja to muszę być w zasięgu.
Za tą akcję.
Dobra, wiecie co? Kur... Wiesz co ci powiem, panie szefie policji, panie Marlboro.
Co mi powiesz?
S V danego.
Ja ci powiem tylko, żebyś patrzył w górę.
Panie.
Down.
Mamy jakiś wybuch na górze.
Zaraz wiecie zakładników.
Wysadzili piętro budynku. Dobra, wjeżdżamy po zakładników, zabieramy ich stąd, wypuszczajcie jak największą ilość.
<laughs> Ale takie komentarze są najlepsze, nie? Ja się wkręcam, ja się wczuwam, przychodzi taki dół, żółw z Galapagos i mi pisze coś takiego i ja się roz... Ty, nie? Ty jesteś jakiś rozjebany i chuj.
Mamy krótko i troszeczkę za bardzo się rozpędziłam z tym buziakiem, dlatego, dlatego wolałam cię przeprosić.
Nie, no jakby nie, nie ma za co mnie przepraszać. Tym bardziej, że to ja pierwszy dałem buziaka, więc tutaj... Wychodzę. Wychodzę, idę w chuj. Się roz... Naprawdę wolę odgrywać geja. Yy...
Dyrektor wypadł!
Ja, ja wracam, lecę.
Nie strzelajcie po sobie, nie strzelajcie po sobie.
Ej! Jak to otworzyć? Klikam wszystko! Ej, nie mogę otworzyć! Nie mogę otworzyć! Klikam, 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 żeby otworzyć! Do fontanny muszę wylądować. Nie no.
Prawdopodobnie upadek zawali się, więc musimy jak najszybciej uciekać.
Budynek wybuchł od góry, macie jak wejść?
Spacja, klikam! F, spacja nie działa!
Do tyłu, do tyłu.
Mam wejść spadochronów.
Idę już pod lanie po
Spadochrony wejście.
dwadzieścia.
No klikam wszystko, nie zadziała mi spadochron.
ja
Dobra,
Lewy przycisk myszki czy co? Lewy przycisk myszki czy co? Kur... Shift, nie mogę! Nie mamy! Nie mogę, nie mogę, nie mogę, F, kur... nie mogę, nie mogę, bo kurwa jebana mać. Nie mogę, nie mogę. Nie mogę. Jeb... W dupę spadochron.
Dokładnie tak.
Dobra, to...
Łe, co jest ku... tym autem nie tak?
Wow.
Ła!
Uderzył właśnie wieżę F I
Dokładnie tak. Nie, nie, nie do naszego nie strzelajcie, to jest nasz, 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 nasz.
Który? A.
Ten kremowy to jest nasz.
Kremowy to nasz?
Do naszego chyba aktualnie. Nie, na górę.
Sza... Ładnie.
Dobra robota.
Ładnie.
Nie, ładnie.
Dobra, to to był nasz, dobra. Git.
Od razu mówię, szary śmigłowiec powietrzny jest nasz. Nie strzelać.
No ja strzeliłam.
Ja cię kurwa strzelę.
Mnie to nie dziwi. Czemu mnie to nie dziwi, że ona strzela?
Ja się przyznałam, okej?
Czemu mnie to nie dziwi, że ona strzela?
Przyznałam, okej?
Strzały.
Jedyna nie byłam.
Funkcjonariusza od nas
Funkcjonariusze, dobra, idę je zgłosić.
Helikopter chyba nie jest nasz aktualnie nad nami.
Dostał?
Ale budynek.
Prawo góra od budowy.
Nie, ała!
Spada!
Helikopter spada.
To nasz spadł?
To podobnie tak.
Zbierać dyrektora.
W powietrzu, latuje.
Co ty powiedziałeś?
No żartowałem przecież, kur...
Powiedziałeś?
Ja jestem ojcem wszystkich policjantów.
Spokojnie, spokojnie.
She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? I am the one who would dance.